Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś jak działasz na tę osobę? <laughs> Jak działasz na osobę, którą masz na myśli? Być może było jakieś spotkanie, które w pewien sposób wpłynęło na ciebie i zastanawiasz się, czy coś było też, jeśli chodzi o odbiór energetyczny po tamtej stronie. Zobaczmy. Zobaczmy, pomyśl sobie o tej konkretnej osobie, zastanów się, przybliż sobie energię z ostatniego spotkania i zobaczymy. Przypominam, że spotkania są bezterminowe, także kiedy na ten film trafisz, wtedy jest on dla Ciebie. Dobrze. Mam nadzieję, o, Królowa Pentakli wyskoczyła. Mam nadzieję, że już przybliżyliście sobie tą energię i zaczynamy. Dobrze. Przekładamy i sprawdźmy. No, dwa kielichy, słuchajcie, w tle. No, coś jest na rzeczy, ewidentnie. <laughs> No dobrze. W takim razie zobaczmy, jaka jest energia ogólna. No, zabawowo. Jest zabawowo, towarzysko, przyjemnie. Energia płynie w górę i w dół. No w każdym razie energia ogólna jest taka, że ta osoba chętnie by się z tobą jeszcze raz spotkała i na pewno być może planuje jakieś spotkanie, bo zrobiłeś wrażenie osoby towarzyskiej, osoby, z którą bardzo miło spędza się czas. No dobrze, zobaczmy, jak Ciebie odebrał, jakie wrażenie zrobiłaś, jak działasz na tą osobę od strony emocjonalnej. Koło fortuny. No, u tej osoby zakręciło się koło fortuny od strony emocjonalnej. Ta osoba nie wie, co o tobie myśleć i co do ciebie czuć, dlatego że do ciebie energia, która emanuje od ciebie, jest taka ruchliwa, taka zmienna, taka pociągająca i taka ciekawa, że w tej chwili od strony emocjonalnej zrobiłaś wrażenie osoby, u której wszystko jest możliwe.
Co w takim razie od strony erotycznej? No, zadziałałaś w sposób taki, że ta osoba chce się więcej dowiedzieć. Wręcz nawet chyba bierze lornetkę i zaczyna obserwować, przyglądać się. Może się coś dowie, może gdzieś przeczyta, może coś więcej się zorientuje, żeby móc w sposób jakiś taki bardziej świadomy podejść do ciebie od strony właśnie kwestii fizyczności. No na razie się przygląda, przygląda, ale tutaj wiatr energii ognia wieje. No i zobaczmy w takim razie, co dalej. Zobaczmy, co dalej. Jak zadziałałaś i działasz, czy zadziałałeś i działasz od strony intelektualnej. Tutaj mamy z kolei pazia kielichów. No, ta osoba od strony intelektualnej no, też planuje być może nie podchodzić w sposób za bardzo właśnie myślowy, tylko trochę bardziej odpuścić. Bardzo jest ciekawa ta osoba ciebie i bardzo no, przygląda się z takim zainteresowaniem, jakby tutaj no, królik z kapelusza wyskoczył. <laughs> Albo rybka z tego kielicha. Jest tu dużo nadziei, jest tu również ogromna ciekawość i chęć wejścia wyżej w poznawaniu ciebie od strony zarówno intelektualnej, jak i no, uczuciowej. Dobrze, zobaczmy w takim razie, jak zadziałałaś, zadziałałeś od strony materii. 5 mieczy. No tutaj sprytnie zadziałałeś, zadziałałaś. Nie bardzo wiadomo, o co chodzi i właściwie nie jest to moment na to, żeby teraz załatwiać, czy może nie tyle załatwiać, co interesować się kwestiami tego, jak kto działa od strony materialnej i jaką energię niesie i przekazuje. Tutaj jest takie troszkę zawoalowanie, takie trochę podejście w taki sposób, że zostawmy to, zostawmy to. Nigdy nie wiadomo właściwie po co ten temat na samym początku tej relacji poruszać. No być może warto. Zobaczmy tutaj, co karty dalej podpowiadają. Mamy tutaj arcykapłana. No widać, warto. Więc myślę, że zadziałałaś, zadziałałaś w ten sposób, że ta osoba trochę jest zbita z pantałyku i postanowił w sposób bardziej intelektualny do tego podejść. No mamy tutaj dwie opcje. Albo tak zawojowałaś tą osobę i Ona się troszeczkę speszyła, trochę się zastanawia, co dalej, bo nie jest pewna, jak będzie wyglądało wasze porozumienie od strony materialnej, albo odwrotnie, czyli że ta osoba dość mocno czuje się i dobrze od strony materialnej i tutaj też nie chce jakby wylać dziecka z kąpielą, więc nie wszystko jest tutaj pokazane i no a prawdopodobnie ani ty, ani ta osoba w tej chwili nie pokazuje swoich możliwości materialnych, niezależnie od tego, czy one są duże, czy są mniejsze. W każdym razie zrobiłaś wrażenie takie, żeby podejść do tego w sposób bardzo mądry. No i to zobaczmy w takim razie, jaka jest rada dla Ciebie. O, mamy tutaj osobę oświeconą. Ta karta po polsku nazywa się wisielec, natomiast to nie jest dobre słowo. To jest karta zawieszenia. Karta zawieszenia, wstrzymania działania w celu zrozumienia tego, co się dzieje, tak? Wejścia w energię serca i w oparciu o to poczekania na oświecenie, na spojrzenie na sprawy z innej perspektywy. Tutaj mamy te nietoperki, które sobie bardzo komfortowo odpoczywają również i to jest właśnie sugestia, że jest taka sama możliwość teraz. Więc ty daj na wstrzymanie, nie zadziałaj za szybko, nie zadziałaj za mocno, ty po prostu teraz daj sobie czas, bo tutaj jest bardzo podobna energia zarówno w kole fortuny, jak i w tym zawieszeniu. Mamy tutaj też to oko oświecenia, mamy tutaj tą energię, taką mandalę wręcz, no takiego energetycznego wpływu i oddziaływania, tylko tutaj ty działasz w kole fortuny na tą osobę, a rada dla ciebie jest taka, żebyś ty oświecił, oświeciła siebie, żebyś ty spojrzała w głąb siebie i nie pędziła za bardzo. Dlatego, że teraz jest dla ciebie czas na to, żebyś ty zorientowała się, czego ty, czy zorientował się, czego ty naprawdę od ewentualnie tej relacji oczekujesz i czego byś chciał i czego byś chciała. No dobrze, słuchajcie. Zobaczmy w takim razie, co na to, jakie przesłanie jest dla ciebie od Wszechświata. Jakie przesłanie tutaj się nam pojawia. O proszę, stań i stój mocno na swoich nogach, wyprostowany, wyprostowana, świadoma siebie i no to również jest w zgodzie z tą kartą, ponieważ to również wymaga siły, wymaga odwagi, żeby pozwolić sobie na taki moment zawieszenia, bo otoczenie nie bardzo jest chętne zgodzić się na to najczęściej, żeby ktoś się tak trochę wycofał i zajął się sobą. Więc stań mocno na swoich nogach. I afirmacja jest taka: jestem silny, odważny i w zgodzie z samym sobą. Dobrze. Jestem również szanowany. Jestem silny, szanowany i odważny. Szanuję sam siebie. No. Dobrze. W takim razie zobaczmy, co nam podpowiedzą te karty. No, sprawdźmy. Mamy tutaj żniwa. Żniwa sezonowe, niezależnie od tego, jaki jest sezon, jaka jest pora roku, to ty dzięki temu, że jesteś silna, silny, stoisz mocno, poznajesz wszystko z nowej perspektywy i dajesz sobie czas, masz szansę i właśnie wchodzisz w etap zbiorów, żniw tego, co do tej pory dokonałeś, dokonałaś. No i tutaj mamy wspaniały księżyc, który wspiera, czyli ten czas przemijający, te cykle, które są w naszym życiu, wspierają ten proces żniw w Twoim życiu pod każdym względem. No dobrze, i zobaczmy jeszcze, co nam podpowiedzą anioły obfitości. No, sprawdźmy, co tutaj podpowiedzą nam anioły obfitości. Uwolnij się od przysięgi ubóstwa. Kochany, kochana, nie ma potrzeby cierpieć lub się poświęcać. Wstrzymaj intencję swojej przysięgi ubóstwa i odmawiania sobie samego siebie, którego dokonałeś świadomie lub nieświadomie w innym czasie, w innym życiu. Jeżeli to zrobisz teraz, wszystkie efekty tej przysięgi, którą złożyłeś, zostaną wycofane i uwolnisz w ten sposób wszystkie swoje wcześniejsze wcielenia i w siebie, i wszystkie osoby, które są w to włączone we wszystkich kierunkach czasu, czyli i w przeszłości, i w przyszłości, no i ogólnie w Twoim teraz, w różnych obszarach energetycznych. Także rozluźnij się, uwolnij się od przysięgi ubóstwa, którą złożyłeś po to być może, żeby komuś pomóc, żeby wejść w jakąś rolę, która ma kogoś wesprzeć, bo najczęściej to tak się odbywa, że my się poświęcamy świadomie lub nieświadomie, bo chcemy komuś pomóc. No jak ten ktoś nie chce sobie pomóc, to my nie pomożemy. No. Także to jest również kolejne przesłanie i w związku z tym uwalniamy się od własnych zobowiązań do ubóstwa. Stoimy z dumą, śmiało, odważnie i mocno na swoich nogach i zbieramy żniwa. No. I tego Wam serdecznie życzę i bardzo serdecznie Was pozdrawiam. No.